Polski z Beatą. Lekcja numer pięćdziesiąt siedem. Czas przyszły złożony. Cześć, mam na imię Beata, a ten kanał to Polski z Beatą. Pokażę Wam, że język polski jest łatwy, a gramatyka fajna. Uwaga, uwaga, ważna informacja. Mam dla Was nowy e-book numer cztery dla lekcji dwadzieścia dziewięć czterdzieści. Wszystkie informacje, jak otrzymać, znajdziecie na dole w komentarzu. Jeżeli lubicie mój kanał i podobają Wam się moje lekcje, to możecie wesprzeć mnie też, fundując wirtualną kawę na w w w kropka buycoffee kropka to ukośnik Polski z Beata. A teraz lekcja numer pięćdziesiąt siedem. Czas przyszły złożony, więc do roboty. Czas przyszły złożony. Wariant pierwszy. Czasownik być, czas przyszły, plus bezokolicznik. Ja będę, ty będziesz, on będzie, ona będzie, ono będzie. Czytać, oglądać, robić, kupować, gotować. My będziemy, wy będziecie, oni będą, one będą. Czytać, oglądać, robić, kupować, gotować. Wariant drugi. Czasownik być, czas przyszły, plus trzecia osoba liczby pojedynczej, czas przeszły, trzecia osoba liczby mnogiej, czas przeszły. Ja będę, ty będziesz, on będzie, ona będzie, ono będzie. Czytał, czytała, czytało, oglądał, oglądała, oglądało, robił, robiła, robiło, kupował, kupowała, kupowało, gotował, gotowała, gotowało. My będziemy, wy będziecie, oni będą, one będą. Czytali, czytały, oglądali, oglądały, robili, robiły, kupowali, kupowały, gotowali, gotowały. Wariant pierwszy równa się wariant drugi. Będę gotować, będę gotował. Będziesz oglądać, będziesz oglądała. Będzie kupować, będzie kupowało. Będziemy czytać, będziemy czytali. Będziecie robić, będziecie robiły. Będą jeść, będą jedli.
Uwaga! Móc, chcieć, musieć, tylko wariant drugi. Ja będę, ty będziesz, on będzie, ona będzie, ono będzie, mógł, mogła, mogło, chciał, chciała, chciało, musiał, musiała, musiało. My będziemy, wy będziecie, oni będą, one będą, mogli, mogły, chcieli, chciały, musieli, musiały. Kiedy? Jutro, pojutrze, za tydzień, za miesiąc, za rok, za dwa dni, za dwa tygodnie, za dwa miesiące, za dwa lata, za pięć dni, za pięć tygodni, za pięć miesięcy, za pięć lat. W przyszłym, w następnym tygodniu, miesiącu, roku. Fajna lekcja? Zostaw lajka i komentarz. I wesprzyj mnie wirtualną kawę na w w w kropka buycoffee kropka to ukośnik Polski z Beatą. W przyszłym tygodniu będę robić remont w domu. W przyszłym tygodniu będę robił remont w domu. W czwartek będziesz uczyć się na egzamin. W czwartek będziesz uczyła się na egzamin. W niedzielę Adam będzie odpoczywać. W niedzielę Adam będzie odpoczywał. Za dwa lata Ania będzie pracować w szpitalu. Za dwa lata Ania będzie pracowała w szpitalu. Za trzy miesiące nasze dziecko będzie mieć siostrę. Za trzy miesiące nasze dziecko będzie miało siostrę. Za rok będziemy już dobrze mówić po polsku. Za rok będziemy już dobrze mówili po polsku. Za trzy miesiące będziemy zwiedzać Barcelonę. Za trzy miesiące będziemy zwiedzały Barcelonę. Pojutrze będziecie spacerować po plaży. Pojutrze będziecie spacerowali po plaży. Za dziesięć lat będziecie podróżować na Księżyc. Za dziesięć lat będziecie podróżowały na Księżyc. Za tydzień będą śpiewać na koncercie. Za tydzień będą śpiewali na koncercie.
Jutro rano będą rozmawiać z dyrektorem. Jutro rano będą rozmawiały z dyrektorem. Jutro nie będę mógł iść do pracy, bo jestem chory. W weekend mam czas, więc będę mogła pomóc Ci w nauce. Będziesz chciał iść jutro do kina? Chętnie. Będziesz chciała kupić tę sukienkę? Nie, jest za droga. Tomek będzie musiał posprzątać w pokoju. Lekarka będzie musiała Cię zbadać. Dziecko będzie musiało iść w poniedziałek do szkoły. Chyba będziemy musieli kupić nowy samochód. Za tydzień będziemy musiały jechać do Warszawy. Będziecie chcieli iść jutro na piwo? Pewnie, że tak. Pojutrze, jak będzie ładna pogoda, będziemy chciały jechać nad jezioro. Studenci dopiero za tydzień będą mogli poprawić test. Zaczynają się wakacje, więc dziewczyny w końcu będą mogły długo spać. I to już wszystko w tej lekcji. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie lajka. Zasubskrybujcie mój kanał. Pamiętajcie też o nowym e-booku i o starych e-bookach. Pamiętajcie też, że możecie wesprzeć mój kanał, fundując mi wirtualną kawę na w w w kropka buycoffee kropka to ukośnik Polski z Beata. Do zobaczenia w kolejnej lekcji. Cześć!